Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Za chwilkę wejdziemy do kościoła świętego Jakuba. Pokłoniliśmy się Matce Bożej. Nagrywam. To jest część, gdzie są konfesjonały. Ojciec Franciszkanin akurat odmawia brewiarz. Piękny krzyż z bardzo bogatą symboliką. Spod krzyża normalnie wycieka woda, płynie strumieniem, wpada do tej sadzawki tutaj i rozlewa się na 7 strumieni, 7 sakramentów. Z boku Jezusa wypłynęła krew i woda, Eucharystia. I wszystkie sakramenty właśnie w krzyżu mają swoje źródło w sercu Jezusa. Dzisiaj przeżywamy niedzielę misyjną, jest 18 października. Modlimy się za misjonarzy i dzieło misyjne Kościoła. Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wiele jest serc, które czekają wciąż. I nie tylko w krajach dalekich Afryki, Azji, ale także W krajach Europy Zachodniej, a także i w Polsce, wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Tutaj z tego miejsca, z Medjugorie, wielu poczuło przynaglenie do tego, aby iść i głosić Ewangelię Bożą. Tutaj też przyjeżdża wielu misjonarzy. Przyjeżdżają na rekolekcje kapłańskie. Przyjeżdżają, aby umocnić się duchem Najświętszej Maryi Panny. Bardzo lubię jedno określenie, które Królowa Pokoju tutaj używa. W objawieniach mówi: jesteście apostołami mojej miłości. Tak. Wszyscy jesteśmy wezwani do tego, aby być apostołami. Apostołami miłości Bożej. Apostołami Najświętszej Maryi Panny. Podziękujmy dzisiaj za tych, którzy przynieśli Ewangelię do Polski. Tutaj widzimy grupkę, która usiadła sobie.
Elle oublie pas tout ce problème qu'elle vit pendant la journée, ça fait rire quand elle est devant sa Elle a dit aussi que Sainte Vierge la regarde avec tant d'amour. Elle ne voit seulement pas comment elle était dans ce moment, mais avec toute sa capacité à l'intérieur.
Tak właśnie się tutaj dzieje. Ludzie siadają na tych ławeczkach, czy gdzieś na skraju i słuchają opowieści swoich przewodników, kapłanów, przyjaciół, którzy opowiadają im dobrą nowinę. Często są to świadectwa ludzi, którzy przeżyli głębokie nawrócenie, którzy na nowo obmyli się ze swojego grzechu, tak jak do Jana Chrzciciela przychodzili ludzie, aby wyznawać swoje grzechy, aby rozpocząć nowe życie. Tak tutaj w Medjugorie wielu rozpoczęło nowe życie i nie tylko, że sami otrzymali łaskę, ale zapragnęli tę łaskę nieść i dzielić się dobrą nowiną, że Bóg jest mocny, że Bóg potrafi wyciągnąć człowieka z największego nieszczęścia, z największego bagna, w które człowiek może popaść.
Maria jest tą, która wyprasza nam wszystkie łaski. Tak jak się to stało w Kanie Galilejskiej. Maria poprosiła, a Jezus nie śmiał jej odmówić. I woda stała się winem. I uwierzyli jego uczniowie. Nam też czasami potrzeba znaku, potrzeba jakiegoś cudu, byśmy się przekonali, że wiara nie jest bajką czy jakąś formą wyznawania dla starszych ludzi, ale że jest rzeczywistością, że to się dzieje, że Jezus głosi Ewangelię i dzisiaj. Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wiele jest serc, które czekają wciąż. Tak Jezus uczył i dzisiaj też potrzeba jest tych, którzy podejmą misję głoszenia Ewangelii. Pomódlmy się za naszych misjonarzy, którzy czasami z narażeniem życia w trudnych warunkach głoszą Ewangelię. Ja też miałem to szczęście, żeby pracować na Ukrainie, teraz tutaj. I powiem wam, że największą radość zawsze znajduję w tym, kiedy dzielę się dobrą nowiną z innymi, kiedy przywracam nadzieję tym, którzy już zwątpili, kiedy prowadzę ludzi do Eucharystii. I tak misjonarze prowadzą ludzi do Eucharystii. Jezus dzieli chleb, dzieli swoje serce, poi nas winem, swoją krwią, duchem swoim. Daj nam swojego ducha. I On ma moc odmienić nasze życie. Teraz wejdziemy do miejsca, w którym jest pomnik Jezusa Zmartwychwstałego i bardzo Was proszę teraz o modlitwę za wszystkich tych, którzy są chorzy, którzy opłakują swoich zmarłych, za tych, którzy Tracą pokój w sobie, bo stracili pracę, boją się, że sami zachorują. Za wszystkich tych, którzy są w depresji przez izolację, jest im ciężko wytrwać w pokoju. Niech Chrystus zmartwychwstały, który przyszedł do swoich uczniów w momencie bardzo trudnym dla nich, kiedy zawiedli, kiedy Go opuścili, kiedy nie było Go pod krzyżem. Jezus przyszedł i powiedział: pokój wam, nie bójcie się. Tak i teraz Jezus mówi do nas: pokój wam, nie bójcie się. Jam zwyciężył śmierć. Tak, Jezus zwyciężył śmierć.